Mm-mm. Możemy porozmawiać? Łupież. Ale ja myję włosy szamponem przeciwłupieżowym. To nie wystarczy. Musimy zadbać o skórę głowy.
Szampon Clear powstrzymuje rozwój mikroorganizmów. W ten sposób zwalcza przyczyny, a nie tylko skutki łupieżu, pozostawiając zdrowszą skórę głowy i wspaniale wyglądające włosy. Clear zwalcza przyczyny, a nie tylko skutki łupieżu.
Zafascynowany potęgą zła oddał się w jego władanie. Stał się narzędziem idei, której nie rozumiał. John Malkovich w filmie Volkera Schlöndorffa Król Olch. W kinach od osiemnastego października.
K F C, spróbuj ty, spełnij swoje o jedzeniu sny. Z rodziną dzisiaj do nas przyjdź, nasz kurczak oczaruje i każdej jesieni w naszej kuchni kurczak pikantny, smaczny i kruchy. W jesienne chłody cię ogrzeje, palce lizać pyszne jedzenie. K F C, spróbuj i ty, na kurczaka się przyrządza dziś.
Żel, pianka, lakier.
Multiwitaminy.
Układam, utrwalam fryzurę jak chcę.
Włosy są mocniejsze, pełne życia, piękniejsze. Każde włosy to lubią.
Studio Line, nowy żel.
Multiwitaminy.
Modeluję tak trwale. Studio Line.
Nowa pianka.
Multiwitaminy.
Puszystość.
Studio Line.
Nowy lakier.
Multiwitaminy.
Włosy pełne blasku. Rzeźbisz włosy tak jak chcesz.
Nowość Studio Line.
Multiwitaminy.
L'Oréal Paris.
Jeżeli masz zużyte amortyzatory, droga hamowania może się niebezpiecznie wydłużyć. Amortyzatory Monroe i droga staje się bezpieczniejsza.
Hey, two, three, four!
A teraz pogoda na jutro!
Mamy problem. Szybko potrzebna nam pomoc.
Nie ma problemu.
Neo Angin.
Weź to. Gotowe.
Przepraszamy za usterki.
Neoangin naprawdę działa. A nie mówiłem?
Jak pobudzić moją skórę?
Witamina C.
Jak nie słońce, to zanieczyszczone powietrze.
Witamina E.
Ale ja chcę czegoś więcej.
Pond's Institute opracował takie połączenie witamin C i E, które wzmacnia efekt ich działania. Rezultatem jest nowy krem nawilżający z kompleksem Nutrivit. Skóra jest dzięki niemu lepiej odżywiona i chroniona. Po prostu promienieje. Krem nawilżający z kompleksem Nutrivit.
Ludzie pomyślą, że się zakochałam.